W swoich portfelach inwestycyjnych posiadacie już najpopularniejsze monety bulionowe i poszukujecie ciekawego uzupełnienia portfolio? Zależy Wam, żeby był to nie tylko produkt unikatowy, ale jednocześnie cieszący się szeroką rozpoznawalnością i dużą płynnością? Jeśli tak, zapraszamy na odcinek poświęcony najpopularniejszej chińskiej monecie bulionowej, na której widnieje zwierzęcy symbol regionu, czyli panda wielka. Koniecznie oglądajcie uważnie, aby nie przegapić kodu rabatowego, który dla Was przygotowaliśmy. Złota chińska panda z 2024 roku jest kolejną odsłoną zyskującej na popularności w Europie serii monet bitych przez Ludowy Bank Chin nieprzerwanie od 1982 roku. Jak wskazuje nazwa, monety z serii poświęcone są zwierzęcemu symbolowi Chin, pandzie wielkiej, która od połowy XX wieku jest symbolem zagrożonych wyginięciem gatunków. Nic więc dziwnego, że to właśnie pandzie wielkiej zostało zadedykowane logo fundacji World Wide Fund for Nature, której misją jest powstrzymanie degradacji środowiska naturalnego naszej planety, w tym ochrona gatunków zagrożonych wyginięciem. Monety z serii ulegają rokrocznym modyfikacjom w obrębie sposobu przedstawienia głównego motywu, dzięki czemu każdego roku możemy podziwiać na nich pandzie wizerunki przedstawione w nieco innej odsłonie. Owe zmiany sprawiają, że monety te są nie tylko chętnie nabywane przez inwestorów, ale również kolekcjonerów, a wartość niektórych roczników istotnie przewyższa aktualną cenę rynkową kruszcu. Przy prezentacji tej wyjątkowej monety nie sposób nie wspomnieć o jej niekwestionowanych walorach estetycznych oraz zastosowanej w procesie bicia technice grawerowania wykorzystującej zjawisko dyfrakcji światła. Jak widzicie, futro zwierząt jest trójwymiarowe i tak jak ma to miejsce w rzeczywistości, sprawia wrażenie dwukolorowego, dodając projektowi realizmu. Przyglądając się monecie, mamy możliwość podziwiać różne odcienie złota, które idealnie odzwierciedlają jasne i ciemne fragmenty zwierzęcego futra. Dzięki takiemu rozwiązaniu Ludowy Bank Chin nie tylko doskonale przeniósł rzeczywistość na powierzchnię monety, ale jednocześnie dodatkowo ją zabezpieczył, ograniczając i utrudniając potencjalne próby fałszerstwa. Podobnie jak w przypadku poprzednich roczników, rant monety pozostał ząbkowany. Złota chińska panda 2024 przedstawia dwie pandy, prawdopodobnie rodzica z młodym. Ukazane w pozycji siedzącej zwierzęta spoglądają w swoim kierunku. W tle widoczna jest bujna roślinność i skały. Oprócz tego na rewersie monety znajdziemy informację o wadze, która w odróżnieniu od zdecydowanej większości monet bulionowych jest podana w gramach, a nie uncji trojańskiej bądź jej ułamku, próbie złota, z którego została wybita oraz wartości nominalnej. Z kolei na awersie złotej chińskiej pandy umieszczona została informacja o roku emisji monety, czyli w przypadku prezentowanego egzemplarza roku 2024.
oznaczenie kraju producenta w postaci chińskiego napisu, który w języku polskim oznacza Chińską Republikę Ludową, oraz budynek Świątyni Nieba, czyli kompleksu sakralnych budowli taoistycznych zlokalizowanych w południowo-wschodniej części centralnego Pekinu. Wybór tego obiektu nie jest przypadkowy, bowiem Świątynia Nieba jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych zabytków, o którym odwiedzający bardzo często mówią, że pozwala na dogłębne poznanie bogactwa kulturowego i historycznego Chin. Tavex jako oficjalny dystrybutor złotej chińskiej pandy na Europę oferuje swoim klientom możliwość zakupu monety prawdopodobnie w najbardziej konkurencyjnej cenie na polskim rynku, biorąc pod uwagę dostępność od ręki. W naszej ofercie dostępne są również poprzednie roczniki z serii, dlatego serdecznie zachęcamy do zapoznania się z aktualną ofertą, dostępną na www.tavex.pl lub do odwiedzenia jednego z oddziałów stacjonarnych zlokalizowanych w różnych miastach Polski. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli film Wam się podobał, oczywiście zachęcamy do pozostawienia łapki w górę, a jeśli jesteście zainteresowani byciem na bieżąco z najnowszymi publikacjami, koniecznie subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem. W wolnej chwili zapraszamy również na nasze media społecznościowe. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!